W dzisiejszym spolaryzowanym świecie często zadajemy sobie pytanie o rolę sztuki. Czy może ona łączyć? Czy wciąż ma siłę, by inspirować do dialogu? Z tymi pytaniami zwróciliśmy się do trojga wybitnych twórców, rzeźbiarza Grzegorza Gwiazdy, malarki Marii Kluzy oraz pisarza Marcina Wysockiego.
Marcin Michał Wysocki, jestem autorem książek, zajmuję się tym na jesieni będzie już dziesięć lat. Najważniejsza, przynajmniej dla mnie w, tej, w tym zajęciu w tej jest pasja. To, że czekam na poniedziałek, bo poniedziałek zacznie się od mojej ukochanej pracy. I wydaje mi się, że jeżeli człowiek jest y, artysta, jest bez względu na rodzaj sztuki, który uprawia, jest szczery w tym, jeżeli faktycznie chce pokazać, jak widzi świat, to nie wszystkich będzie to oczywiście interesowało, ale na pewno znajdzie się grono ludzi, których to zainspiruje, których to być może zmotywuje, którym to pomoże żyć. I no, z takim mottem, z takim zadaniem pracuję właśnie.
Więc ja wychowałam się w domu, gdzie malarstwo było rzeczą naturalną. Mój ojciec kończył Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie, tę samą, którą potem po wielu latach ja kończyłam. Ale potem i tak wybrałam własną drogę. To nie znaczy, że moje obrazy są obrazami podobnymi do ojca yy, obrazów. Ojciec raczej zajmował się yy, malowaniem tego, co widzi, a ja bardziej zajmuję się malowaniem tego, co czuję. <laughs> I moje obrazy opowiadają o emocjach, o, o ludziach, o emocjach. Moje obrazy są właśnie w takich cyklach pod tytułem na przykład Człowiek i miasto, ale to nie są wprost pejzaże, pejzaże. To są najczęściej w jakimś sensie odniesienie do, jest to odniesienie do moich przemyśleń, przeżyć. Dlatego, że to nie, to jest tak zwane malarstwo, jak ktoś określił, refleksyjne, czyli trzeba się zastanowić, o czym chcę powiedzieć, bo to nie chodzi o to, żeby tylko to była fotografia, chodzi o to, żeby powiedzieć coś więcej. Także to nie jest takie wprost. Coś jeszcze tam więcej jest, w związku z czym troszkę zmuszam widza do, do zastanowienia, do tej refleksji. To jest ważne.
No tak najkrócej to jestem rzeźbiarzem i profesorem akademickim. Prowadzę też kursy na całym świecie z, z rzeźby.
Ale jeżeli miałbym powiedzieć o sobie jednym słowem, to jestem rzeźbiarzem. Mam takie, taką intuicję, że właściwie nie jestem pewien, czy sztuka sama w sobie nie jest źródłem kultury. Znaczy, ja mam taką, taką koncepcję, że sztuka pojawiła się jako odpowiedź na, na nieznośną świadomość tego, że jesteśmy śmiertelni i nasza, nasze życie się po prostu zakończy, przez co pojawiło się, pojawiła się potrzeba jakiegoś sensownego uzasadnienia tego. Mam poczucie, że harmonia buduje pewną całość z różnorodności. To pewnie naj, najlepiej, najlepiej słychać w muzyce, ale ponieważ wszystkie rodzaje mediów mają tę samą gdzieś wspólną cechę, to znaczy, że budują jakieś złożone układy, które kodują przy pomocy właśnie specyficznego języka dla określonego medium, kodują określone treści w sposób charakterystyczny dla tego medium.
Sztuka to jest takim jakby barometrem tego, co się dzieje w społeczeństwie. Społeczeństwo zresztą bez sztuki nie mogłoby żyć, dlatego że sztuka jest, to jest potrzebna jej, dlatego że sztuka wnosi, wnosi ten taki pierwiastek poszukiwania jakichś ideałów, piękna. To jest ważne w tej chwili.
W tej chwili sądzę, że większość literatury, przynajmniej w tym obszarze, w którym ja się poruszam, jest jednak popularną, komercjalizowaną sztuką. To, to służy raczej rozrywce i niewiele znam przykładów utworów, które faktycznie nawiązywałyby do jakichś ważnych tematów społecznych, starały się wpływać na społeczeństwo. Tak? No, społeczeństwo to jest pewna grupa, którą wiąże kultura, czyli ten cały dorobek materialny, duchowy. Oprócz tego, że terytorium, język. Akurat tutaj coś mogę na ten temat powiedzieć, bo swojego czasu obroniłem pracę doktorską z wyznaczników tożsamości kulturowej, etnicznej. I właśnie tam udowadniam, że nie tylko język i terytorium jest istotne, ale właśnie kultura. Można znać język, mieszkać w danym państwie, a jednak nie należeć do społeczeństwa. Można mieszkać w danym, wśród ludzi i nie należeć do, do danej grupy, czy społecznej, czy, czy narodu.
Natomiast wydaje mi się, że sztuka pełni rolę takich, takich czasami wstrząsów, które wybijają nas z takiego rutynowego doświadczenia codzienności. Właśnie często to rutynowe doświadczenie jest pochłonięte przez właśnie te ideologie, różne idee i tak dalej. No i, i sztuka po prostu wybija nas z tego zbanalizowanego doświadczenia codzienności i sprawia, że w sposób prawdziwy patrzymy na, albo prawdziwszy patrzymy na, na rzeczywistość. No i czasami to doprowadza do, do jakiegoś przebudzenia, radości, a czasami do niepokoi, które ostatecznie służą temu, żeby konstytuować na nowo jakąś harmonię właśnie społeczną. No bo tak jak powiedziałem, ta harmonia nie polega na tym, że wszystko jest takie samo, jest jednorodne i, i podobne do siebie, bo wtedy by było raczej nudnym, powtarzalnym jakimś wzorkiem, rytmem, szlaczkiem, a nikt z nas nie chciałby być elementem jakiegoś większego szlaczka. Tylko <laughs> mamy nadzieję, że jesteśmy istotną częścią składową jakiejś finezyjnej konstrukcji, jakiejś, jakiejś bardziej katedry gotyckiej niż, niż bloku z wielkiej płyty.
Poza tym sztuka ma to piękne oddziaływanie, że może się wypowiadać swoim językiem sztuki i być zrozumiała przez, przez wszystkich, dlatego że tutaj jest jak gdyby ponad językami narodowymi. Ona łączy ludzi wszystkich. W pewnym momencie ona potrzebuje tych samych bodźców i te same bodźce powodują, że ona się staje podobna. I wiem, jak trudny jest to zawód, dlatego że trzeba wybrać w tym zawodzie, czy się robi sztukę komercyjną, czy się robi sztukę taką, która właśnie niesie zadowolenie. I dlatego też, wiedząc, jak to jest trudne, od paru lat prowadzę taką fundację, założyłam fundację, jestem prezesem Fundacji Paleta. To jest fundacja sztuki współczesnej, ale przezna-, taka z przeznaczeniem na zrozumienie i opiekę młodych twórców, bo na razie jeszcze korzystają no, z opieki rodziny i tak dalej, finansowej, bo o tym mówimy, bo inspiracje to oni mają, oni są zdolni, są ba-, bardzo twórczy, ale niemniej trudno jest im potem, jak skończą studia, zacząć samodzielne życie.
Staram się budować tolerancję akurat w tym obszarze, czyli e, ktoś, kto czyta tę książkę, dowiaduje się o sposobie życia, preferencjach, poglądach innych ludzi. Nie chodzi o to, żeby go namawiać do tego, żeby, że to jest najlepsze rozwiązanie na przykład, ale żeby pokazać, w jaki sposób inni myślą, żeby przybliżyć myślenie innych ludzi, otworzyć ich na innych. I wydaje mi się, że taka jest przynajmniej dla mnie rola literatury. Ja piszę po to, żeby poprawiać świat. Wiem, wiem jak to brzmi, ale chciałbym, żeby świat był lepszy, żebyśmy my byli lepsi, żebyśmy czytając o kimś, kogo nie znamy, poznali go w jakiś sposób, w jakiś sposób stał nam się bliski. Jeżeli ktoś nam jest bliski, to wtedy nie czujemy do niego agresji, złości, lepiej go rozumiemy. I myślę, że po to, ja przynajmniej po to piszę książki.
Używajmy kultury osobistej podczas komunikowania się, podczas niezgadzania się. Jeżeli założymy na przykład sobie, że, że po drugiej stronie siedzi osoba, która, której, która chce, też chce dobrze, tylko ma po prostu inne poglądy i ona wierzy, że przy pomocy tych poglądów można zmienić świat na lepsze, to jakby nie określajmy jej najgorszymi przymiotnikami, tylko spróbujmy porozmawiać o konkretnych problemach, a nie o jakichś ideologicznych zacietrzewieniach, bo to, bo to do niczego nas nie doprowadzi. Znaczy po prostu <laughs> bądźmy kulturalni przy rozmawianiu. Dzięki.